Kolejne pytanie to, czy trening siłowy na deficycie kalorycznym ma sens, jeśli chodzi o budowanie masy mięśniowej? Zacznijmy zatem od najważniejszego, dlaczego warto łączyć trening siłowy z deficytem kalorycznym. Przede wszystkim, gdy redukujemy kalorie, to często obawiamy się o utratę masy mięśniowej. To naturalne, ponieważ odchudzanie może prowadzić do zmniejszania masy mięśniowej, ale tutaj właśnie wkracza na scenę trening siłowy. Regularne podnoszenie ciężarów to nie tylko pomaga w utrzymaniu, ale także w budowaniu mięśni, co jest kluczowe dla naszej sylwetki. Pomyślcie o tym. Im więcej mięśni mamy, tym więcej kalorii spalamy w spoczynku. To znaczy, że nawet gdy nie trenujemy, nasz organizm spala więcej energii. Dlatego tak ważne jest, aby w trakcie odchudzania nie rezygnować z treningu siłowego. W rzeczywistości to może być po prostu klucz do sukcesu. Co więcej, trening siłowy pomaga w kształtowaniu sylwetki. Jeżeli naszym celem jest uzyskanie estetycznego, sportowego wyglądu, to właśnie trening siłowy i ćwiczenia siłowe przyczyniają się do lepszej definicji ciała. Utrata tkanki tłuszczowej w połączeniu z budowaniem mięśni to przepis na sukces. Jednak trzeba pamiętać, że na początku naszej drogi treningowej na deficycie kalorycznym możemy odczuwać pewne ograniczenia. To są normalne rzeczy, ale nie zniechęcaj się tym. Nasz organizm ma niesamowitą zdolność adaptacji i im więcej będziemy trenować, tym lepiej będziemy sobie z tym radzić. Podsumowując więc, pamiętaj, że trening siłowy jest bardzo dobry zarówno w budowaniu tkanki mięśniowej, jak i w okresie redukcji tkanki tłuszczowej, w jej utrzymaniu. Nie zapominaj także o diecie, ponieważ jest ona kluczowym elementem całego procesu. Musisz zadbać o to, aby dostarczać odpowiednią ilość białka, które wspiera regenerację i buduje mięśnie. Zrównoważona i bogata dieta pozwoli Ci zarówno budować tkankę mięśniową w okresie masy oraz redukować tkankę tłuszczową z zachowaniem zbudowanej już wcześniej tkanki mięśniowej. Zatem trening siłowy na deficycie kalorycznym będzie skuteczną strategią, która pozwoli Ci schudnąć, jednocześnie dbając o atrakcyjny wygląd Twojej sylwetki. Kluczowe jest podejście z odpowiednim planem treningowym i dietetycznym. Jeżeli to wideo wniosło coś do Twojego mindsetu, to zapraszam Cię do obserwowania mojego kanału, ponieważ każdego dnia staram się pomagać za pomocą takich materiałów wideo w osiąganiu Wam lepszej sylwetki oraz lepszego samopoczucia. Cześć!